Co tu się stało, Mati, w tym autku? Opowiedz mi wszystko, co wiesz.
Aha. Ogólnie wymieniamy tu rozrząd w tym samochodzie.
A co to za auto jeszcze, przypomnij?
Pompowy Golf 7.
A jaki rok jest to? Jezu, wymieniasz rozrząd, nie wiesz jaki rocznik.
2013 rok.
Serio?
<clears throat> Tak, jest to 2013 rok, Golf 7, 1.6 TDI. I problem jest taki w tym aucie. Ogólnie robimy tu rozrząd, ale wcześniej w tym aucie był taki problem, że zniknęło ogrzewanie w samochodzie. Pierwsze były wycieki płynu, potem zniknęło ogrzewanie i w poprzednim warsztacie zalali do płynu, nie mogli sobie z tym poradzić i zalali do płynu, znaczy z tym wyciekiem nie mogli sobie poradzić, gdzieś były ubytki płynu, nie wiadomo gdzie. Zalali do tego uszczelniacz taki do chłodnic. No i no, jakby przestał bywać ten płyn, ale zniknęło ogrzewanie też w aucie. I okazało się ogólnie, jak teraz zacząłem rozbierać tutaj do rozrządu, że to jest silnik, w którym zastosowano płyn chłodniczy G13 z silikatem. To jest taki woreczki z takim krzemianem. W zbiorniczku jest włożony. I te worki się rozszczelniają po czasie i to zaczyna iść w obieg płynu i się odkłada w układzie chłodzenia i zatyka chłodnicę, nagrzewnicę. Tu jest jeszcze taki w tym aucie takie rozwiązanie, że tutaj jest intercooler wodny. I ten intercooler też wodny się potrafi zatkać od tego. No i się robią różne... Znaczy no, jak to się wszystko zaczyna zatykać, to się dużo usterek różnych dzieje.
No ale czekaj, po co jest ten worek tam?
Bo jest zastosowany olej G13.
No.
To jest taki olej, może olej, płyn chłodniczy, którym część glikolu, który jest w tym płynie, który odpowiada za to, żeby on nie zamarzał, zastąpiono gliceryną.
No. No.
Bo on był bardziej ekologiczny oczywiście.
No.
To tylko dlatego. No i oni sobie wymyślili w Volkswagenie, że jak już jest coś takiego, chodzi o to, tam ogólnie chodzi o to, że ta gliceryna ona ma chyba inne pH. I na samej glicerynie jakby działał ten silnik, to po pewnym czasie trzeba byłoby ten płyn wymienić, bo koroduje od niej aluminium. Bo tam są dodatki, ogólnie są dodatki do tego płynu, które tak jakby tą glicerynę, że utrzymują to pH. Ale on z czasem się zużywa. I oni sobie wymyślili, że jak dadzą ten krzemian do tego zbiorniczka, to on będzie trzymywał to pH i nie trzeba będzie wymieniać tego płynu nigdy.
Aha.
Taki pomysł mieli.
Kiedyś to opowiadałeś mi już chyba.
No, była jakaś taka gadka na ten temat. No i że nie trzeba będzie tego płynu nigdy wymieniać. No tylko, że jest taki problem, że te worki się rozrywają i ten ekologiczny płyn, którego nie trzeba wymieniać, po tym rozerwanym worku trzeba wymienić razem z chłodnicą, nagrzewnicą, pompą wody i płukaniem układu całego.
No szlak.
No i to jest bardzo ekologiczne. A potrafiło jeszcze dojść do tego, że jak zatkało chłodnicę, to potrafił się przegrzać silnik i silnik się całkowicie uszkodzić. To też jest uszkodzony silnik, który idzie do utylizacji, też jest bardzo ekologiczny.
No ale czekaj, no to się nie liczy w ogóle na jakąś, no nie wiem, no, reklamację?
Na gwarancji ponoć było tak, że oni tego nie uznali jako akcja serwisowa.
Od razu. No.
Taka oficjalna, niby była cicha akcja serwisowa na to i wymieniali ludziom chłodnicę i nagrzewnicę, jak ludzie zgłaszali, że im się przegrzewa samochód.
Aha.
No. Oni ogólnie z tych worków zrezygnowali całkiem.
No to po ilu latach?
Tu jest jeszcze taki zbiornik, że się dało ten worek wyjąć, nie? Potem wprowadzili takie zbiorniczki, że się tego worka nie da wyjąć. Bo ludzie zaczęli je wyciągać. I się zaczęło te korozje tych elementów. Bo chodzi o to, że jak się wyjmie ten worek i się jedzie dalej na tym oleju G13, bez tego worka, to koroduje ten układ od wewnątrz.
No.
Więc żeby nie korodował, to trzeba ten worek wymienić albo go wyjąć i zmienić płyn na G12+. Tylko że żeby zmienić na płyn G12+, trzeba wypłukać cały układ, bo te płyny się ze sobą gryzą.
No.
I też się tam zaczynają jakieś zbrylać różne rzeczy. Się dziadowskie to robi. Ogólnie do tego na przykład nie wolno lać w ogóle tego płynu G12, jak jest ten krzemian, bo ten krzemian się ponoć wypłukuje z tego worka, że to jest stwierdzone tam, oni robili jakieś tam badania, co nie?
No.
Że on się wypłukuje z tego worka i się robi taki żelowaty i obkleja aluminium w środku.
W ogóle to jest świetne.
Po prostu jest to tak beznadziejne <laughs> głupie rozwiązanie.
No ale dalej to się robi?
Finalnie w ogóle się z tego zrezygnowali, że stwierdzili, że no nie musi być taki ekologiczny ten płyn.
Aha, dobra. Mhm.
I wprowadzili płyn G12 Evo, ale nie wiem, czy on jest taki... No nie, w każdym razie nie wymaga już tego worka.
Aha.
Już w nowych autach już ten zbiornik jest bez tego napisu Mid Silikat, nie?
O wow.
Już tego nie ma.
Pokaż to.
No. Jest takie rozwiązanie, że można ten worek wyjąć, przepłukać układ i zamiast tych worków Volkswagen wprowadził takie naboje plastikowe. Nie worki, bo te worki się rozpieprzały, tylko już są takie naboje plastikowe z siatką, nie? No i to niby się nie rozwala. A, mogę mówić już?
Możesz.
A, no to chciałem dopowiedzieć coś jeszcze.
<laughs> Proszę, masz głos.
<laughs> Nie, chodzi mi o to, że ten płyn, te zbiorniczki z tym krzemianem i ten płyn G13 wszedł w 2012 roku. Więc jak ktoś ma Volkswagena z tych lat, to warto sobie podnieść maskę i sprawdzić, czy na tym zbiorniczku nie ma tego dopiska silikat w takiej ramce. To było widać na filmie?
Tak, no, pokazywaliśmy.
No i sprawdzić, jeżeli ma ten dopis silikat, to sprawdzić, czy ten woreczek jest w środku. Jak ma ten starego typu zbiorniczek, tak jak tutaj w tym Golfie był, te z pierwszych lat produkcji, to wystarczy odkręcić korek i go tam widać od góry. Ten nowszego typu jest zabudowany i go... A pokażę mniej więcej, w którym miejscu go widać.
On powinien być, tak jak tu są te napisy, silikat jest odpowietrznik, to tutaj powinien być taki widoczny, tylko jak się przyświeci latarką, powinno być widać ten worek przez to pudełko. Go najlepiej widać, jak jest opróżniony ten zbiornik całkiem do zera i wtedy poświeci latarką. To widać, ten woreczek różowy taki będzie. No i zwrócić uwagę, czy to jest. Jeżeli jest, no to warto ten zbiorniczek po prostu sobie wymienić profilaktycznie. Jeżeli jest ten zabudowany, a jeżeli nie, to wyjąć sobie ten worek i wymienić na ten nabój, co mówiłem. Ja podamy tam w tym filmie może numer tej części, którą trzeba zamówić. I sobie to po prostu wymienić. To można zrobić pod domem, to nie wymaga jakichś tam super umiejętności. A można uniknąć takich kłopotów jak tutaj, bo tutaj teraz tym golfem płukaliśmy układ, ale nie ma takiej pewności, że te wszystkie urządzenia, które w tej chwili działają, że się uruchomią, nie? Z powrotem. Tutaj u tego klienta zastosujemy no taką metodę, teraz płukaliśmy ten samochód wodą, cały ma układ przepłukany, a akurat tutaj przy wymianie rozrządu mieliśmy fajnie, bo mieliśmy zdjętą pompę wody, nie? To mogliśmy go tam płukać z różnych stron, przepłukaliśmy też chłodnicę. No ale tu będziemy zalecać to, żeby po tej wymianie, żeby klient trochę pojeździł i żeby przyjechał jeszcze raz na wymianę płynu, nie? Całego. No i tyle. Tu jeszcze w ogóle było wiele problemów takich, bo klient nie był świadomy, że te płyny się między sobą różnią i on, jak mu ubywał ten płyn, to dolewał nie taki płyn.
Zwykły.
No, dolewał zwykły taki płyn ze stacji.
O, wow.
A te zwykłe płyny to przeważnie jest płyn G12 albo G11, nie? No i one są teoretycznie są niemieszalne w ogóle z tym płynem, nie?
Ajajaj.
No. I chodzi o to, że no, zwykła taka malutka usterka, klient pojechał do kogoś, kto nie miał o tym zielonego pojęcia i wiesz, jakby nikt za to jakichś wielkich pieniędzy nie wziął za tą naprawę, nic wielkiego nie zrobił, a narobiło się już tyle kłopotów teraz, że to może bardzo drogo kosztować naprawa tego.
Czyli teraz mogą wychodzić na przykład takie usterki tych, jak mówiłeś, chłodnicy, tak?
Tak. No, klient dostanie takie zalecenie, że będzie musiał bardzo zwracać uwagę na temperaturę. Chociaż ten wskaźnik temperatury w aucie w tych nowych samochodach też nie jest taki precyzyjny. Bardzo często on pokazuje 90 stopni, że samochód już się można nawet gotować, nie? No, będzie musiał zwracać na taką uwagę, na poziom płynu, na wskazania temperatury, no i czy ogrzewanie jest w środku, nie? Teraz jest to trochę kijowe, bo jest lato, nie? Jest gorąco, a jednak będzie musiał sobie to ogrzewanie gdzieś tam co jakiś czas włączać w samochodzie i sprawdzać, czy ono jest.
No. O, wow.
No.
Czyli po prostu przy okazji wymiany rozrządu się okazało takie coś.
Tu w ogóle można zerknąć do środka, nie wiem, czy tu da się nagrać? Jaki syf w zbiorniku jest. Z tego zbiornika jest tylko wylany płyn, nie? No jest pełno takiego pływającego. Nie wiem, będzie widać płyn?
A z tego woreczka, tak?
No i to jest i z tego woreczka, i z tego uszczelniacza. Co, te takie ciemne kropki to jest raczej ten uszczelniacz.
No.
Bo ten woreczek, to nawet tu widać na pompie wody, bo się na pompie wody taki delikatny, ale będzie tak dla przykładu widać, co się dzieje z tym silikatem, jak on zaczyna się wytrącać. O, tu są takie białe.
No ja tą pompę trochę już powycierałem, no ale tutaj tak widać na tym fragmencie, nie? To się na aluminium odkłada, to jest aluminiowa obudowa i zaczynają się odkładać takie złogi. Tu jest jeszcze, wiesz, duża komora, to się wypłukuje, nie? Najgorzej jest, jak to się zaczyna odkładać w chłodnicy, to są takie malutkie te kanaliki wodne, nie?
Mhm.
No i gasi się silnik i już przestaje być obieg płynu i on się zaczyna odkładać na tych ściankach.
No ale czekaj, do tego silikatu się nie używa w ogóle?
W sensie jakim?
No, co ty mówisz, że dolali mu ten uszczelniacz taki?
A, no to no ja tego to w ogóle nie używa się.
Aha.
No uważam, że z tej chemii takiej, co się do aut w ogóle stosuje, to takie, wiesz, naprawiacze auta, nie? W puszce, to ten uszczelniacz do chłodnic to jest najgorsze, co chyba jest.
No. O, wow.
Bo to fakt, że czasami jest tak, że uszczelnia jakieś tam pęknięcia, ale to pływa cały czas w układzie i zatyka nagrzewnicę przede wszystkim. A nagrzewnica ma dużo mniejsze kanaliki niż chłodnica, nie? Jest bardzo taka drobna. I pamiętasz, był u nas kiedyś taki pan Audi, żeśmy mu płukali nagrzewnicę. Kompletnie ogrzewania nie miał. Auto trzymało temperaturę, wszystko było w porządku i żeśmy płukali całą nagrzewnicę. I tam pełno takiego syfu właśnie z tej nagrzewnicy wleciało, takiego błota.
Nie, nie pamiętam.
I potem jak żeśmy to wzięli sobie tą próbkę tego, to właśnie mega dużo tego uszczelniacza tam było.
No ale co to jest?
No, zatkało wiek.
Jakaś porada z internetu, czy jakaś stara szkoła ten uszczelniacz, no?
Uszczelniacz? No nie no, możesz sobie kupić w sklepie, bo po prostu jest napisane, że to jest uszczelniacz do chłodnic. No jak masz wyciek, no to ludzie nie wiedzą, co to jest.
Aha.
I mi się wydaje, że po prostu sobie tanio to naprawią. No ten uszczelniacz kosztuje 20 zł, nie?
Aha, aha, okej.
No. A to są takie, no tak jak widziałeś w tym zbiorniczku, te takie ciemne granulki, nie?
No.
No i chodzi o to, że one jak jest wyciek, jak gdzieś wycieka ten płyn, to one się przyklejają do tego pęknięcia i tak się zbrylają, nie?
Mhm.
Zaklejają to, tylko że nie tylko pęknięcia. No też zaklejają chłodnicę i nagrzewnicę, nie?
Mhm. No to w trasie mogło być na przykład dobre, że co, masz jakiś wyciek, se zakleisz i dojedziesz do domu.
Tak, tylko że trzeba brać pod uwagę, że jeżeli sobie to zalejesz, no to już tego z układu się praktycznie nie pozbędziesz.
Aha.
Bardzo ciężko się pozbyć, bo układy chłodzenia się bardzo ciężko się płucze.
Aha.
Bo ten układ jest skomplikowany, to nie są tylko węże, tak jak w domu, że ty masz rurkę i kolanko, nie?
Mhm.
Tu są te kanały, są różne kształty mają, też one nie są obrobione na gładko, na przykład w głowicy, nie? Są chropowate, no i w to wszystko się wpada ten uszczelniacz i on się tam trzyma, a kiedy on się oberwie z tego i gdzieś poleci dalej, no to tego nie wiesz, nie?
Aha. O.
A zatykają się nagrzewnice dlatego, bo one są ogólnie gładkie, nie? I są pokryte tym tlenkiem aluminium. One są gładziutkie, tylko że z czasem, i jak się płyn starzeje, to zaczynają się te tlenki odrywać, nie? To się zaczyna wszystko utleniać w środku. I się zaczyna ta powierzchnia robić chropowata. I ten uszczelniacz się do tych powierzchni zaczyna przyklejać, nie? No bo on jest z takiego materiału, z takiego czegoś, zrobione, to też jakaś krzemionka jest, że się ma przylepiać, nie? Do takich nierówności.
Mhm.
No a potem się to się przykleja do takiej nierówności, a potem się to zbra. No to jest jak skrzep w krwi, no.
Mhm. Ale co to tylko w Volkswagenach było?
Ten silikat tak, z tego co wiem, to tylko Volkswagen. To przez dosyć krótki czas. I jeszcze jest taka ciekawostka, bo oni uznawali, że ten płyn jest dożywotni, że nie należy go wymieniać, a dożywotność wyliczyli na 8 lat. I dla nich dożywotność silnika to znaczy, że on ma 8 lat jeździć.
Mhm.
Tak jak gwarancja, tak?
Tak, znaczy no nie no, gwarancja jest w ogóle tam 2 lata, nie? Albo 3 na silnik. Ale że oni tak uznali, że 8 lat to jest cykl życia samochodu, nie?
Czyli dla nich... Jezu, to chyba może w Niemczech tak jest.
Co 8 lat trzeba kupować nowe auto, nie? No może, no ale to takie właśnie jest. No nie wiem, dla mnie to jest nieekologiczne.